dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Dorota Kania, witam Państwa ponownie. Państwa i moim gościem jest Jacek Saryusz-Wolski, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Witam, dzień dobry.
Wczoraj, panie, panie pośle, Trybunał w, w, we Francji uznał Nicolasa Sarkoziego za winnego korupcji i nadużywania wpływów politycznych. Powiedziano, że prezydent zawarł pakt korupcyjny ze swoim adwokatem i sędzią. Wszyscy trzej usłyszeli wyrok pozbawienia wolności. Wyrok jest nieprawomocny, ale komentatorzy zwracają uwagę, że wydali to, ten wyrok sędziowie, których bardzo krytykował wcześniej sędziów jako sędziów Nicolas Sarkozy, że jest to odwet polityczny sędziów, którzy należą do grupy uprzywilejowanej, uprzywilejowanych zawodów także we Francji, mają lewicowe poglądy. I tutaj było też bardzo mocno pokazane, że konserwatysta Sarkozy został skazany za, za, to, za walkę z lewicą. Czy jest to tak postrzeganie w, w Unii Europejskiej, czy to jest kolejny etap rozszerzania wpływów lewicy? Jak pan to ocenia?
No ja bym do tej sprawy <clears throat> nie przykładał miary politycznej. Zarzuty o charakterze kryminalnym są faktyczne, rzeczywiste. To jest wyrok dopiero w pierwszej instancji, będzie, będzie apelacja, tak w zasadzie powinno się zgodnie z dobrym zwyczajem nie, nie komentować tego. Ale z tego, co, co wiadomo, co ja wiem, to sprawa jest rzeczywista, a nie, a nie politycznie motywowana. To jest zresztą już drugi prezydent francuski stojący pod zarzutami korupcyjnymi. Poprzednim był Jacques Chirac i to nie są wyssane z palca zarzuty. Także byłbym bardzo ostrożny w nadawaniu temu takiej etykiety walki systemu sądowego czy niechętnej części prezydentowi Sarkoziemu. Na, na, na marginesie bym powiedział, no kto, kto bronią, kto mieczem walczy, ten, ten od niego ginie. To jest ten prezydent, który również, nie jedyny, wyżywał się w cudzysłowie na Polsce, jeśli chodzi o rządy prawa. Sam byłem na takim spotkaniu w Pałacu Elizejskim, w którym w sposób no, skandaliczny wręcz mówił na temat polskiego prezydenta, profesora Lecha Kaczyńskiego. To jest pełnokrwisty polityk, i również przekraczający granice tego, co dozwolone, jeśli chodzi o sprawowanie władzy. Także zalecam ostrożność w ferowaniu tutaj wyroków, zwłaszcza przed rozstrzygnięciem ostatecznym i co się za rzeczy, może tak powiem, żeby nie, nie uchybić temu zwyczajowi, żeby wyroków ostate- nieostatecznych, bo będzie apelacja, nie komentować.
A mnóstwo komentarzy na ten temat jest w dzisiejszej i wczorajszej prasie, panie pośle. Zmieniamy temat Nord Stream dwa. Czy mamy do czynienia z nowym otwarciem, czy rzeczywiście te rozmowy, które są w tej, w tej chwili prowadzone pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Niemcami, będą niekorzystne dla Polski, bo również komentatorzy piszą o, ukła- o ukłonie Joe Bidena w, stronie, w stronę Niemiec. Pomimo tego, że była zapowiedź ostrych sankcji, tych sankcji nie ma i czy jesteśmy już na straconej całkowicie pozycji?
Nie jesteśmy na straconej pozycji, bo tak długo jak nie zacznie płynąć gaz przez Nord Stream, to trzeba ten projekt fatalny zwalczać. Natomiast to wszystko, co było domniemaniem i spekulacją, mam na myśli ten pierwszy artykuł z Handelsblatt, który mówił o, o, o próbie uniknięcia sankcji przez administrację, wszystko zostało potwierdzone. To znaczy wszystkie już w tej chwili dane, informacje z jednej i z drugiej strony świadczą o tym, że Niemcy oczekują, a, a amerykańska administracja e, szuka takiego rozwiązania, żeby uniknąć sankcjonowania e, za Nord Stream niemieckich podmiotów. Nawet ta informacja o wycofaniu się Wintershallu, jednego z dwóch głównych niemieckich uczestników tego projektu, została zdementowana, ale w, konkret polega na tym, że, że raport dla kongresu administracji Bidena przy, przywołał sankcje, czy wpisał na listę sankcji Fortunę, statek kładący rurę, natomiast ani jedna firma niemiecka nie znalazła się tam. Także jest w tej chwili już oczywiste i, i opatrzone wieloma komentarzami i dowodami, że, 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 że tych sankcji nowych, tak jak to zapowiadał prezydent Biden w swojej kampanii i, i tuż przed objęciem urzędu, nie, nie będzie. Tak, to jest zła wiadomość dla Polski, dla krajów tranzytowych, takich jak Białoruś i przede wszystkim Ukraina, to odsłania, odsłania Ukrainę. No, w tle jest pomysł zwany wyłącznikiem, to znaczy taką umową, która by mówiła o tym, że jeżeli Rosjanie będą się źle zachowywali, jeszcze zamkną kurek przez Ukrainę, to wtedy Niemcy sami sobie odetną gaz z Rosji. No to jest, między bajki należy włożyć, to jest absolutnie kuriozalny pomysł. Są jeszcze, jeszcze inne, tak jak szefa monachijskiej konferencji Ischingera, żeby jakby przy, oczekiwać, że to za Niemcy rozwiążą ten problem albo Rosjanie, albo że zajmie się tym Unia. Krótko mówiąc, różne najdziwniejsze możliwe, możliwe propozycje się kryją, a tak naprawdę one ilustrują bezradność, ponieważ Niemcy chcą zjeść ciastko i, i, i je mieć, to znaczy chcą mieć gaz, a jednocześnie chcą u, uniknąć podjęcia decyzji, chcą uniknąć odpowiedzialności za e, tą decyzję, którą kiedyś podjęły i przez długi, długi czas e, okłamywały wszystkich wokół, mówiąc, że jest to czysto komercyjny projekt, podczas gdy to jest gaz, którego ani Niemcy, ani Europa nie potrzebuje. To jest gaz i projekt geopolityczny, który, który ma służyć zbliżeniu i realizacji pewnego zamysłu geopolitycznego niemiecko-rosyjskiego, który dzieli i, i, i szkodzi zarówno Europie, ale również wspólnocie transatlantyckiej, osłabia NATO i Unię Europejską, mówiąc w skrócie.
Panie pośle, w ostatnim czasie nastąpiły bardzo duże zmiany na, niekorzystne zmiany na rynkach finansowych. To oznacza, że Fundusz Odbudowy i dług, obsługi koszty długu, który Unia Europejska zamierza zaciągnąć, będą większe niż oczekiwano. Czy Unia Europejska, Europejska przegapiła najlepszy moment na uruchomienie Funduszu Odbudowy, jak twierdzą y, ekonomiści, że no tutaj nastąpił jednak błąd, że nie, że nie uruchomiono tego funduszu wcześniej. Jak pan to ocenia?
Upraszczając sprawę, tak. Rzeczywiście był taki moment, kiedy jeszcze niewielki popyt na, na pieniądze jeden przecinek dziewięć biliona dolarów amerykańskich się nie pojawił i kredyty czy pożyczki te, te dziesięć, dwudziesto, trzydziestoletnie były nawet po ujemnych strofach, stopach procentowych, minus zero przecinek siedemnaście, a teraz są już pozytywne, krótko mówiąc.
Pieniądz stał się droższy. Także lepiej byłoby to było zrobić wcześniej niż, niż później. W tej chwili, w tej chwili to już nie będzie taki tani pieniądz. Pytanie, czy można było wcześniej z tym zdążyć, biorąc pod uwagę realistycznie wszystkie, wszystkie okoliczności i trudności podjęcia tej decyzji. Pewnie nie. Także to jest takie gdybanie, ale rzeczywiście najlepszy moment na pożyczanie dla Unii Europejskiej minął.
I co będzie dalej? Czy rzeczywiście ten fundusz odbudowy zostanie wprowadzony w takim kształcie, jak zapowiadano? Czy to, co się stało na rynkach, to, co się stało po wyborach w Stanach Zjednoczonych, drastycznie zmieni Fundusz Odbudowy, a także dla poszczególnych krajów, koszty dla poszczególnych krajów, jak Polska będzie w tym wszystkim funkcjonowała, panie pośle?
Znaczy jest, jest zastanawiające, dlaczego tak powoli biegnie ten proces ratyfikacji, bo w tej chwili dopiero osiem, osiem państw dokonało tej ratyfikacji. Tak wygląda na to, jak gdyby nie, nie, nie wszyscy bardzo chętnie się do tego zabierali. No pamiętajmy, że w ogóle zasadniczo przeciwny temu funduszowi był Klub Skąpców, czyli ta piątka Austria i Holandia, Dania, Szwecja, Finlandia, ale ten Klub Skąpców ma swojego wielkiego nieobecnego, który formalnie w nim nie jest, a był, to są Niemcy. Także ten entuzjazm północy dla tego funduszu zawsze był, bogatej północy, był, był zawsze ograniczony. Ale też od razu wiadomo było, że kiedy, kiedy rzecz się dopięła w końcu minionego roku, w grudniu, no to wtedy było założenie, że gdzieś do połowy roku, do lipca, do, do, czy około lipca Unia Europejska będzie w stanie wyjść na rynek i te pieniądze pożyczyć i dopiero w drugiej połowie roku je udostępnić. No to nie są proste ani szybkie operacje. To wszystko, to wszystko wymaga czasu. Także prawdopodobnie będzie to wydłużony w czasie proces ratyfikacji i, i spóźniony, jak mówiliśmy e, chwilę temu, e, pożyczone, ale po już mniej, mniej korzystnych warunkach pieniądze. No, na razie, na, na, na razie proces, proces jest w toku. Tyle można powiedzieć.
Dwie ekspertki O N Z do spraw człowieka zażądały wczoraj międzynarodowego śledztwa do spraw, w sprawie próby otrucia Aleksieja Nawalnego. Mamy z jednej strony mamy tutaj żądania O N Z-u, a z drugiej strony mamy dość mizerne sankcje na Rosję, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Europejską. Czy pana zdaniem, panie pośle, Unia poprze ten pomysł, żeby prowadzić międzynarodowe śledztwo? Wi- wiadomo, O N Z jest osobną instytucją, ale czy Unia Europejska również zabierze głos w tej sprawie, w sprawie międzynarodowego śledztwa, w sprawie otrucia Nawalnego?
No, realistycznie mówiąc, nie ma żadnych szans na takie śledztwo. Po drugie, no, w warstwie symbolicznej dobrze, że organizacje międzynarodowe takie jak O N Z sprawę drążą i, i robi to również Unia, i, i robi to również Parlament Europejski, domagając się rzeczy, których, które powinny się stać właśnie, śledztwo i ukaranie winnych, ale tak, tak naprawdę z niewielką wiarą w to, że, że, że Kreml cokolwiek w tej materii zrobi. Także dużo istotniejsze jest to, że te realne sankcje są, są, są nijakie. Po stronie Unii to jest symboliczne karanie bezpośrednich sprawców, a nie właściwych decydentów, bo to ma być, jeszcze też jest to nie, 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 niepewne, ale prawdopodobnie cztery osoby raptem. Także to jest coś, co wzbudza na Kremlu śmiech albo wzruszenie ramion. No i amerykańskie sankcje, i tutaj zataczamy krąg. No i jedyną sankcją w tej materii, która by zrobiła wrażenie na, na, na Rosji, byłoby zatrzymanie Nord Streamu, no ale ani, ani Unia Europejska, czy tutaj Niemcy nie są gotowi, ani Stany Zjednoczone.
I na tym musimy... I na tym musimy kończyć. Bardzo dziękuję, panie pośle. Państwa moim gościem był eurodeputowany Jacek Saryusz-Wolski.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.